Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Art and Life. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo kręcę z ręki, gdyż mój sprzęt niestety zawodzi, a właściwie się po prostu popsuł. Więc od razu mówię, że mogą być tutaj jakieś takie no, ruchome obrazy. W każdym bądź razie bardzo Was chciałam serdecznie pozdrowić w ten słoneczny dzień, który dodaje mi takiego poweru i energii, że postanowiłam nakręcić dla Was taki dość nietypowy film o pieniądzach, o pieniądzach w sztuce. Ale moi drodzy, to są takie naprawdę porządne pieniądze. Czyli już tutaj na samym początku zdradzam właściwie pewne fakty, że na tej sztuce naprawdę da się zarobić i to tak ogromne pieniądze, że po prostu no, można, może kogoś zwalić taka fortuna z nóg. Kto te pieniądze zarabia, za jakie obrazy, kto płaci za te obrazy, to właśnie dowiecie się, tego właśnie dowiecie się dzisiaj w mojej prezentacji. Zatem ja już nie zwlekam, a z pokazaniem Wam tego, co przygotowałam, ale zanim zaczniecie oglądać, to bardzo proszę, dajcie lajka, dajcie subika, podzielcie się tym filmikiem z innymi. No i oczywiście zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, które są na moim kanale dostępne cały czas. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście przesyłam buziaki. Według portalu finansowego The Money listę dziesięciu szczęśliwców rozpoczyna pan Gerhardrichter z majątkiem czterdziestu milionów dolarów. Jest to bardzo ciekawa postać, którą ja osobiście zainteresowałam się po obejrzeniu filmu zatytułowanego Obrazy bez autora. Film został nominowany do Oscara, a także uzyskał wiele prestiżowych nagród filmowych. Sam Gerhardrichter jakoś miał jakieś wątki co do, co do tego filmu, coś tam mu się nie zgadzały, pewne fakty, ale pomijając to, film naprawdę warto obejrzeć. Ja osobiście oglądałam go chyba ze trzy razy. Fajnie nakręcony, fajna opowieść, taka wzruszająca i taka bardzo malowniczo nakręcona.
Więc bardzo to rekomenduję. Ale przejdźmy dalej. Urodził się on dziewiątego lutego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Dreźnie, więc jak samo to, samo to wszystko mówi, jest to niemiecki artysta, malarz, rzeźbiarz, fotograf, autor witraży oraz profesor malarstwa na Akademii Sztuk Pięknych w Düsseldorfie. Maluje on głównie abstrakcyjne obrazy inspirowane fotorealistycznymi obrazami i fotografiami oraz fragmentami szkła. W jego twórczości możemy zauważyć wpływy pop-artu, abstrakcyjnego ekspresjonizmu, neodady i fluxusu. Jego fortuna pochodzi ze sprzedaży obrazów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku i jest to suma ponad osiemnastu milionów dolarów i z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku ponad dwudziestu milionów dolarów. Niektórzy z Was prawdopodobnie zadadzą sobie pytanie, cóż to jest ta neodada i cóż to jest ten fluxus, żeby nie pomylić go z refluxem. Postanowiłam, że tutaj troszkę wyjaśnię tą neodadę i ten fluxus, cóż to takiego jest. Zatem, kochani, neodada jest to współczesny ruch artystyczny, który ma podobieństwo z ruchu Dady. Neodada kładzie nacisk na produkcję dzieła sztuki, a nie na tworzenie koncepcji. I właśnie on przyczynił się do rozwoju fluxusu i pop-artu oraz nowego realizmu. Neodada jest związana z manifestacjami dźwiękowymi, wizualnymi i literackimi, które miały podobieństwo właśnie w sztuce dadaistycznej. Jest przykładem użycia nowoczesnych materiałów, popularnych obrazów i kontrastów. Jest również próbą zlikwidowania różnicy pomiędzy sztuką a życiem codziennym i połączeniem żartobliwości i obrazoburstwa. Fluxus natomiast to międzynarodowa społeczność artystów, kompozytorów i poetów oraz projektantów, którzy tworzyli w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych i którzy byli zaangażowani w eksperymentalne spektakle artystyczne z naciskiem na sam właśnie proces artystyczny. Kolejnym szczęśliwcem na miejscu dziewiątym jest pan Antony Gormley, a raczej Sir Antony Gormley. Jego majątek wynosi pięćdziesiąt milionów dolarów. Pochodzi on z Wielkiej Brytanii, a mm, sławę przyniosły mu takie e, dzieła jak Angel of the North i Field for the British Isles oraz Quantum Cloud. Jak donosi Wikipedia, najwięcej właśnie pieniędzy zgarnął za Angel of the North.
Sir AntonyGormley urodził się trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Londynie. Rzeźbiarz ten zgłębia swoje zainteresowania kondycją człowieka, ciałem zbiorowym oraz stosunki między sobą a innymi w ogromnych instalacjach artystycznych. Nowsze jego prace coraz częściej odnoszą się do systemów energetycznych, pól i wektorów, a nie konkretnych mas i objętości. AntonyGormley jest laureatem Nagrody Turnera za terakotową instalację wspomnianego już właśnie Field. Został również oznaczony Orderem Imperium Brytyjskiego czwartej klasy i jest aktualnie uważany za jednego z największych artystów współczesnej sceny artystycznej. Na miejscu ósmym TakashiMurakami z majątkiem netto sto milionów dolarów. Jego projekty cieszą się ogromną popularnością na aukcjach. Największe sprzedaże to Hiropon w dwa tysiące drugim roku, Miss Cow dwa w dwa tysiące trzecim i My Lonesome Cowboy. Urodził się pierwszego lutego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w Tokio i jak się domyślamy, jest to japoński artysta, malarz, który zajmuje się nie tylko tradycyjnym malarstwem, ale również sztuką cyfrową. Niektórzy nazywają go japońskim Warholem. Murakami współpracuje z bardzo dobrze znaną marką Louis Vuitton. Projektuje nowe wzory dla firmy. Uważa się go za jednego z liderów japońskiego neopopu zwanego Superflat, ruchu którego jest inicjatorem. W swoich pracach i projektach przedstawia Nowe Tokio. Jest przedstawicielem pokolenia zafascynowanego mangą i otakusem. Miejsce siódme. AndrewVicari. Niestety nieżyjący już artysta, ale warty wspomnienia. Majątek jego netto wynosił sto czterdzieści dwa miliony dolarów. Sukces przyniosły mu portrety wybitnych osobistości. Jego rekordowa sprzedaż była w dwa tysiące pierwszym roku, gdzie za dwadzieścia siedem milionów dolarów sprzedał aż sto dwadzieścia pięć obrazów księciu Khaledowi. Urodził się dwudziestego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Walii, w rodzinie pochodzenia włoskiego. Zmarł trzeciego października w dwa tysiące szesnastym roku. Był on zwolennikiem sztuki figuratywnej i malarstwa olejnego, a swoje uznanie jako artysta zdobywał poza granicami Wielkiej Brytanii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Vicari został oficjalnym malarzem na dworze królewskim i rządzie Arabii Saudyjskiej. Namalował wiele portretów rodziny królewskiej. New York Times w styczniu dwa tysiące jedenastego roku nadał mu przydomek Rembrandta z Riadu.
Numer sześć. DavidHockney. Majątek netto sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Twórczość tego artysty chyba najbardziej przypadła mi do gustu, ponieważ jego obrazy są bardzo barwne, takie kolorowe i ma on bardzo prostą formę przekazu. Jest on uznawany za jednego z najbardziej wpływowych artystów dwudziestego wieku. W dwa tysiące osiemnastym roku sprzedał obraz za ponad dziewięćdziesiąt milionów dolarów i zaraz później za dwa tysiące osiemnaście milionów dolarów. Urodził się dziewiątego lipca w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Wielkiej Brytanii. Zatem jest angielskim malarzem, rysownikiem, grafikiem, fotografem oraz scenografem. Jego prace są dość oszczędne w technice, ale bardzo barwne, przedstawiające często baseny, portrety, sceny z życia. Eksperymentował z ekspresjonizmem i pop artem. DavidHockney jako osoba homoseksualna dopiero po przyjeździe do Kalifornii w latach sześćdziesiątych zaczął w sposób otwarty przedstawiać w swoich pracach tematy homoerotyczne i to o dość osobistym charakterze. Na jego obrazach często pojawiają się motywy pary me-, motyw pary mężczyzn, którzy kąpią się albo ewentualnie są w basenie, wychodzą z wody, czy też, e, są pod prysznicem, czy też najzwyczajniej przebywają ze sobą razem. No i mamy tutaj number five, DavidChoe, majątek trzysta milionów dolarów. No i już mnie zaczyna boleć głowa, albo nawet dostaję zawrotu głowy od takiej sumy. Któż to jest ten szczęśliwiec? No, mianowicie jest to artysta graffiti, malarz, pisarz graficzny i muralista, a także muzyk. Większość jego fortuny ma swoje źródło pochodzenia z aukcji Facebooka. W dwa tysiące siódmym roku Mark Zuckerberg poprosił go o dostarczenie murali na ściany biura Facebooka, a zapłatą mm, została, e, zamiast gotówki, zostały właściwie aukcje Facebooka. DavidChoe urodził się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Los Angeles. Ma on korzenie koreańskie. Jego prace poruszają tematy pożądania, degradacji, egzaltacji. Zanim został sławny, porzucił szkołę średnią i spędził dwa lata jeżdżąc autostopem. Ilustrował oraz pisał do wielu znanych magazynów, takich na przykład jak Hustler. Współpracuje z azjatyckim sklepem, magazynem popkultury Giant Robot. Numer cztery. JasperJohns. Majątek netto trzysta milionów dolarów. Chyba najbardziej znany jest ze swojego wkładu w ruchy abstrakcyjnego ekspresjonizmu, neodadaizmu i pop art.
Flagi, cyfry, mapy oraz słowa przyniosły mu międzynarodowe uznanie. Zdobył również Grand Prix w dziedzinie malarstwa na Biennale Artysty Roku w Wenecji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Urodził się piętnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Augusta w Georgia w Stanach Zjednoczonych. Zatem jest to amerykański malarz i grafik. Jego twórczość znalazła wielu naśladowców. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku zaczął umieszczać on prawdziwe przedmioty na powierzchniach swoich płócien. W latach osiemdziesiątych malował dzieła zawierające elementy figuralne, jak i odniesienia autobiograficzne. No i zbliżamy się do magicznej trójki. Zatem z numerem trzy JeffKoons, majątek netto pięćdziesiąt milionów dolarów. Amerykański artysta, najbardziej znany jest z prac takich jak Bouquet of Tulips and Banality. Kilka jego prac zdobyły ogromne kwoty na aukcjach, na przykład Balloon Dog, który został sprzedany za ponad pięćdziesiąt osiem milionów dolarów, czy też Rabbit w dwa tysiące dziewiętnastym roku za ponad dziewięćdziesiąt jeden milionów dolarów. JeffKoons urodził się dwudziestego pierwszego stycznia pięćdziesiątego piątego roku w Yorku w Pensylwanii. Jest to artysta, który zajmuje się nie tylko malarstwem, ale również i rzeźbą. Dla takich osób, które są ciekawe, to taka informacja, że jego żoną była przez rok Ciociolina. Czy to jest ta Ciociolina? Właściwie była to włoska gwiazda filmów porno, która pozowała mu do cyklu erotycznych rzeźb i obrazów. Zatem podejrzewam, że w trakcie pracy zakochali się w sobie, ale niestety ten projekt małżeński nie przetrwał próby czasu. No ale przechodząc dalej. Artysta jest zwolennikiem dadaizmu, pop artu, używa przedmiotów codziennego użytku, e, inspiruje się reklamą. Jego prace przypominają jakby powiększone bibeloty, jak ja to nazywam, po prostu mówiąc kolokwialnie, popierdółki. Miejsce drugie. AnishKapoor. Majątek siedemset milionów dolarów. Pochodzi z Bombaju w Indiach. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim losy przywiodły go do Londynu, gdzie studiował sztukę, a następnie design. Sławę i bogactwo przyniosły mu takie prace jak Cloud Gate, Sky Mirror czy też Kensington Gardens oraz wiele innych. Otrzymał też liczne nagrody i wyróżnienia za swoją twórczość, a także tytuł rycerski. Prace Kapoora są dość proste w swojej budowie, o zaokrąglonych kształtach, monochromatyczne i o intensywnym kolorze. Jego intencją najczęściej jest wzbudzenie w widzu zainteresowania takimi tajemniczymi lukami, czy też ubytkami, czy też po prostu najzwyczajniej czystym pięknem. Wyprodukował też wiele olbrzymich dzieł, na przykład takie bardzo, tutaj bardzo dziwna nazwa, Tara Tantara. Jego prace są jakby na pograniczu sztuki i architektury, o czym świadczy udział w projekcie stacji metra w Neapolu we Włoszech. W końcu mamy numer jeden. DamienHirst z majątkiem siedmiuset milionów dolarów. Jest to nie tylko artysta, ale i kolekcjoner sztuki oraz przedsiębiorca. Jednak jego instalacje artystyczne martwych zwierząt przyniosły mu najwięcej publicznego zainteresowania. Jego największy sukces finansowy miał miejsce w dwa tysiące ósmym roku, kiedy swoje prace sprzedał za kwotę sto dziewięćdziesiąt osiem milionów dolarów. Damien urodził się siódmego czerwca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Bristolu w Anglii. W latach dziewięćdziesiątych był wiodącą postacią brytyjskiej sceny artystycznej grupy Young British Artists. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zdobył Nagrodę Turnera. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego Damien stworzył instalacje, w których zajmuje się relacją pomiędzy sztuką, życiem i śmiercią. Dla ciekawskich taka informacja, że Hirst pracował w kostnicy i być może temat śmierci stał się centralnym tematem jego twórczości. Często zatem umieszczał trupy zwierząt, takich jak na przykład krowy, świnie, owce, rekiny, tygrysy, w formalinie, prezentując je w akwariach. Przejdźmy jednak do czegoś bardziej miłego. dwudziestego pierwszego czerwca w dwa tysiące siódmym jego, siódmym roku jego pracę Lullaby Spring, taka metalowa apteczka zawierająca sześć tysięcy sto trzydzieści sześć ręcznie robionych i indywidualnie malowanych tabletek, została sprzedana za ponad dziewiętnaście milionów dolarów. W sierpniu dwa tysiące siódmego roku sprzedał za sto milionów dolarów rzeźbę, no właściwie taki kawałek, jakby płyta z czaszką człowieka, który zmarł w osiemnastym wieku. Czaszka ta była wysadzana diamentami. Jest to replika prawdziwej ludzkiej czaszki zakupionej przez samego autora i należała ona do trzydziestoletniego mężczyzny. No i tak to, moi drodzy, wygląda właśnie ta top chart najbogatszych artystów. Ja już ze swojej strony tylko chciałam Wam serdecznie podziękować za obejrzenie, wysłuchanie. I nie zapomnijcie dać lajka, zasubskrybować. No i cóż, no i do zobaczenia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki!